Cześć, witam Cię na moim kanale Słodki Decor. W dzisiejszym filmie chciałabym Ci trochę przybliżyć temat, pod jakim kątem najlepiej malować aerografem. Nazywam się Beata Młynarczak, uczę w online lukrowania i dekorowania pierniczków i ciasteczek lukrem królewskim. W swoich social mediach poruszam różne tematy i różne techniki lukrowania i ozdabiania pierniczków, a także malowania różnymi technikami i właśnie w tym okresie, gorącym okresie, aerograf jest tutaj jednym z głównych tematów. Właśnie wypuściłam swój najnowszy kurs o malowaniu aerografem za pomocą szablonów, które własnoręcznie sobie przygotowujemy, ale także malowanie aerografem bezpośrednio na ciastkach, tworząc pejzaż, taki pejzaż tropikalny, więc jeżeli jest to coś, co bardzo Ciebie interesuje, to zapraszam Cię do obejrzenia i wysłuchania tego filmu. Kąt malowania, to pod jakim kątem malujemy aerografem, jest bardzo ważnym tematem i jest też bardzo częstym błędem popełnianym przez osoby, które zaczynają pracę z aerografem. Pierwsze, na co powinniśmy zwrócić uwagę, to oczywiście powierzchnia, po której będziemy malować. My, to znaczy się ja i moja społeczność, malujemy po pierniczkach bądź po ciasteczkach, czyli jest to powierzchnia, którą możemy w każdej chwili w różnej pozycji ułożyć. Najczęściej jednak takie ciastko po prostu leży płasko na stole. Więc tutaj kąt malowania jest bardzo ważny i nie zawsze jest taki sam, jeżeli malujemy na płótnie, na papierze, czyli na czymś, co stoi przed nami, na ścianie, na jakiejś dużej powierzchni, na przykład na karoseriach, bo to jest też, aerograf jest bardzo popularny właśnie przy malowaniu różnego rodzaju karoserii samochodowych, motocyklowych czy jakichś innych, ale również możemy malować po meblach, po jakichś rzeczach, po, po ciuchach. Naprawdę, jeśli chodzi o aerograf, to spektrum jego malowania jest bardzo, bardzo szerokie. I właśnie jeśli chodzi o ten kąt, który powinniśmy zachować, to zależy od tego, po czym będziemy malować. Ja się skupię typowo na ciastkach, na piernikach, dlatego że to jest medium, na którym pracujemy, więc u mnie i u mojej społeczności ciastka z reguły leżą płasko na stole, stoliku, szafce, blacie, gdziekolwiek. Rzadko kiedy malujemy w ten sposób, że ciastko jest przed nami i my pryskamy, dlatego że w większości pracujemy na małych elementach i te małe elementy położone na płasko na stole są dla nas o wiele bardziej stabilniejsze i jest nam Tutaj kąt ma naprawdę znaczenie. Chociaż w każdym malowaniu uważam, że ma duże znaczenie. I dzisiaj właśnie poruszę kilka takich, e, takich tematów z tym kątem malowania, dlaczego to jest tak ważne i e, dlaczego warto e, myśleć o tym przed malowaniem, żeby później ta praca była po pierwsze przyjemniejsza, po, po drugie szybsza, po trzecie bardziej efektywna, po czwarte bardziej precyzyjna, no i oczywiście, żebyśmy się nie zniechęcili, tylko żebyśmy nabrali jeszcze większej ochoty do malowania. Zapraszam Cię zatem już do części praktycznej, w której będę po-, pokażę Ci, jak ten aerograf trzymać, pod jakim kątem, a także wyjaśnię, dlaczego malowanie pod niewłaściwym kątem może być dla Ciebie i trudniejsze, i zdecydowanie mniej efektywne, a także z, nie, z niechęcią możesz do tego wracać. Zapraszam Cię do dalszej części filmu.
Malowanie pod niewłaściwym kątem może spowodować nierównomierne nałożenie farby. Często prowadzi to do nierówności powierzchni lub do niepożądanego efektu, a także do różnego rodzaju plam i takich popłynięć barwnika. Od czego tak w zasadzie zależy kąt malowania? Taki optymalny kąt malowania zależy przede wszystkim od kilku czynników, w tym od rodzaju powierzchni, po której malujemy, i od efektu, jaki chcemy osiągnąć. W przypadku większości prac, które wykonujemy aerografem, zaleca się i powinno się trzymać narzędzie prostopadle do powierzchni, czyli załóżmy, że ciastko jest powierzchnią, po której chcę malować, więc kąt, jaki mam mieć, ma być prostopadły, czyli trzymam prostopadle do powierzchni, po której maluję. Wtedy najlepiej nakłada się barwnik. Nakłada się przede wszystkim równomiernie i nakłada się w to miejsce, w które chcę go nałożyć. Jest to najbardziej popularny i uniwersalny sposób malowania aerografem. Pozwala właśnie na równomierne i kontrolowane nałożenie farby. Ta farba nie podcieka nam pod szablon, jeżeli korzystamy z szablonów, nie poddmuchuje nam powietrze z aerografu, które, które wylatuje, nie poddmuchuje nam um, osłon, które, um, którymi zasłonimy sobie część piernika, lukru bądź innej grafiki, którą malujemy na innej powierzchni, e, dlatego że powietrze prostopadle pada, po prostu odbija się i równomiernie rozpryskuje po ciastku.
W niektórych przypadkach jednak, takich jak na przykład tworzenie gradientów kolorystycznych albo efekty cieniowania, można zastosować inny kąt malowania. Na przykład malując gradienty. Gradienty to są takie przejścia kolorystyczne. Um, mogą być w obrębie jednego koloru, czyli tak zwane ombre, a mogą być przejścia w obrębie kilku kolorów. I na przykład jak malujemy takie gradienty, możemy zacząć od trzymania aerografu pod niewielkim kątem, pod małym kątem do powierzchni, następnie stopniowo zwiększać, podnosić w miarę malowania i odchodzenia. Jeżeli byśmy chcieli na tym ciastku uzyskać efekt gradientu, to wiadomo, ciastko i lukier ma powierzchnię zaokrąglone, więc zaczynamy pod kątem, tak aby ta powierzchnia tutaj z boku nam się pomalowała i w miarę przechodzenia dalej na ciastko stawiamy prostopadle ten aerograf i malujemy dalej. To możemy oczywiście obracać sobie z każdej strony i, i tak domalowywać tą powierzchnię. Tu wtedy spokojnie możemy pod innym kątem ten aerograf trzymać. Tak samo jak mamy drobne elementy na ciastkach wylukrowane, one są wypukłe. I jeżeli będziemy trzymać prostopadle aerograf, no to niektóre części, zwłaszcza te, które są tutaj pomiędzy łączeniami różnych wypukłości, nie domalują nam się dobrze. A wiadomo, że w tych częściach, które się łączą ze sobą, jest zawsze cień i wtedy to ubarwienie jest jeszcze ciemniejsze. Więc wtedy również zaczynając malować pod kątem, nie robimy tego od razu prostopadle, tylko pod delikatnym kątem do powierzchni. Ten kąt ustawiamy sobie zawsze w zależności od tego, jak duża jest wypukłość, jak duży jest element. Czasami potrzebujemy ciastko z boku również podmalować, więc wtedy możemy całkowicie mieć ten kąt bardzo, bardzo malutki. W każdym przypadku ważne jest, aby eksperymentować i dostosować kąt malowania do swoich preferencji oraz do efektu, jaki chcemy osiągnąć. Tutaj oczywiście praktyka, praktyka, testy na próbnych powierzchniach mogą pomóc bardzo mocno w znalezieniu tego swojego optymalnego kąta malowania dla konkretnej pracy. Najważniejsze jest jednak, jeżeli mamy gładką, równą powierzchnię i czy chcemy zrobić to od szablonu, czy chcemy zrobić to odręcznie, większość pracy, którą wykonujemy i malujemy, malujemy pod kątem ustawionym, aerograf mamy ustawiony prostopadle do powierzchni. Jeżeli potrzebujemy um, przyciemniać, robić gradienty, robić przejścia kolorystyczne, możemy zacząć pod niewielkim kątem. Takie są zasady, jeżeli chodzi o, mal- o malowanie pod kątem.
Taki kąt e, prostopadły jest najlepszy, ale oczywiście my go dostosowujemy do swoich preferencji, a także do efektu. Bardzo dziękuję Ci za dzisiaj. Jeżeli uważasz, że ten film był wartościowy dla Ciebie, udostępnij go, będzie mi bardzo miło, bo na pewno dużo osób, które ma do czynienia z aerografem albo chce zacząć swoją przygodę z aerografem, wielu rzeczy na ten temat jeszcze nie wie. A jeżeli chciałabyś, tak jak ja, używać w swojej pracy aerografu, korzystać z jego dużych możliwości, wykorzystywać je do malowania po ciastkach, po lukrze, po pierniczkach, a także po tortach, to właśnie wystartował mój nowy kurs, w którym pokazuję krok po kroku, jak przygotować cudowny pejzaż, a także postać. Zapraszam Cię do kursu, jeżeli to jest coś, co również Ciebie pasjonuje. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, bardzo proszę udostępnij go. Niech większa rzesza osób dowie się, jakie problemy przy aerografie mogą występować. I oczywiście zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia. Beata ze Słodkiego Dekoru.